Monopolowa, powtórka z rozrywki. Bo sezon trwa cały rok, proszę Państwa. Wiem, że niektórzy mnie zlinczują za ten dobór glin, ale chcę spróbować. Będzie mniej więcej pięć sześć kilo gliny, do tego kilogram zanęty. Wkładam wszystko w kulach, zrobię lekką profanację feedera, rzucę z łapy. Marcin dojedzie za godzinę, bawimy się. A i troszeczkę robaka jeszcze dam. Jokersa nie mam ochotki, nie mam tu spinka i biały z zeszłego łowienia. A potem będę tylko malutkim koszykiem sukcesywnie przerzucać co trzy minuty, trzymając wędkę na kolanie. Najpierw się zajmę zanętą, jeszcze przyciemnię barwnikiem. Kiedyś ktoś powiedział, że traktuj każde wędkowanie, jakbyś był na zawodach. Ale powiem wam, że świetne jest to sito Robinsona. Naprawdę rewelka. Okej, przecieram.
Zanęta przetarta. Pięknie, w sam raz idealnie. Idealnie. Glina tak samo przetarta. Dałem pięć kilo rzecznej i kilogram argili rozpraszającej. Dodam mniej więcej z litr zanęty do gliny. Zaraz Marcin jeszcze przynosi, przyniesie trochę bentonitu i robimy kulę. Jeszcze troszkę. Ok, wystarczy. Metr dziesięć przypon, więc nastawiam się troszeczkę grubiej. zero trzynaście, prawie no trzynaście i pół i szesnastka Kamasamba pięćset sześćdziesiąt. Ok, znalazłem sobie taką, taką, znalazłem sobie taki lekki dół. dwanaście kul, trochę jeszcze spłaszczę i będą lecieć do wody. Dobra, najpierw sobie, <clears throat> najpierw sobie zaklipowałem. Rzucam na takie drzewko. O, mniej więcej tam. I teraz w to miejsce będę rzucać kulami. Pozdrowienia, pozdrowienia dla górka.
<laughs>
O. Robimy plac, bo by, żeby Marcin też skorzystał.
Idealnie.
Za blisko, za daleko. No ta się rozleciała.
<clears throat> To dobrze.
Różne stopnie dowilżenia też zrobiłem.
Siwy jeszcze na, na tyczkę będzie startował.
dwanaście kul. Ok, poszło. Spociłem się. Zgrzałem się. Przystępujemy za pięć minut do łowienia.
Tylko Bambi Bites, polskie produkty.
Bam. Tak jest. Ok, w drugim rzucie. W pierwszym nie wciąłem, też było branie po półtorej minucie. Bawimy się. Czwarty rzut. Mniejsza rybka. Cześć Marcin.
Siemano.
Bardzo ładna rybka.
Dziękuję. Ja przyjechałem tu specjalnie po większe, a nie takie małe.
O, jest taki leszczyk. A Marcin właśnie płoteczkę wyciągnął, taką z osiemnaście centymetrów. W szóstym rzucie. Czy w siódmym, już nieważne. Marcin okonia złowił, ale cały czas biorą brania naprawdę w tempo. A tutaj Marcin drugi przyjechał i będziemy sobie razem wędkować z pięć godzin. Godzina czterdzieści pięć za nami, mamy po dziesięć ryb. Mi delikatnie siadło. Marcin teraz odławia rybę za rybą. On przejął inicjatywę, wcześniej ja. I co robię?
Pięć takich kul walę. Zobaczymy.
O,
Piękny Marcin. Chyba największy, tak? Największy dzisiaj.
No.
Brawo ty.
Dzięki. Bambi Bites, tylko polskie produkty.
No w końcu, bo miałem pół godziny przestoju. Półtora metra prawie przypon i się udało.
Po czapeczkę ubrałeś.
Bo ubrałem czapeczkę feeder sklepu. Mówię, nie bierze, bo nie mam czapeczki. Ubrałem czapeczkę i od razu branko. Śniadanie, obiad. Big fish.
Big fish, nie. Tak?
Powiem wam, że trzy razy ryba tak wzięła. Po piętnaście ryb na głowę, trochę siadło. Pół na pół glina z rozpraszającą trochę zanętę robaka. O, o. Marcinek mnie prosi, żebym mu kosz opłukał w wodzie, bo kaloszków nie ma.
Dobra, co? Co ty chcesz? Co ty nagrywasz, jełopie?
Powiedział, proszę cię, proszę cię. No dobrze, opłuczę mu.
No dobrze, Marcinku, proszę cię, proszę.
Okej, sytu... Czekaj chwilę. Sytuacja wygląda następująco. Z rana jak zanęciłem kulami, mieliśmy rybę za rybą. Bardzo, bardzo fajnie powchodziły leszczyki, krąpie i tak dalej. Później już było tak naprawdę coraz gorzej. Donęciłem. Był przestój taki z pół godziny i powchodziły nam płotki. Kilka ładnych takich powyciągaliśmy po dwadzieścia pięć centymetrów. A teraz z biegiem czasu jest tak naprawdę coraz słabiej. Był też okoń, jakieś uklejki, więc dałem ciężarek, małą śrucinę przy haczyku, tak dziesięć centymetrów od haczyka, żeby te uklejki zniwelować i od razu się to udało. Jazgarz, okoń, krąp, leszcz, płoć, byczek, więc cały przekrój po prostu gatunków dzisiaj. Aczkolwiek no teraz mówię, siadło, jest po godzinie dwunastej. Tak do trzynastej jeszcze godzinkę posiedzę i zobaczymy, czy coś się jeszcze zadzieje. Bardzo często też tutaj było dzisiaj tak i też ostatnio, że na przykład dwa puknięcia dosłownie na szczytówce, jak się nie wcięło w tempo, wyciągało się robaki i, i, i po prostu, znaczy wyciągało się zestaw i robaki były wyssane. Okej, czas się pakować. Bo tak naprawdę tylko jeszcze jedna płotka wpadła, już jest cisza. Wystarczy sześć godzin łowienia. Dobra, słuchajcie, ja się już praktycznie zwinąłem. Tylko jest taka sprawa, bo Kruszynowi urwało nogę. I nie wiem właśnie, co zrobić.
Zakończyliśmy sześciogodzinną potyczkę na Monopolowej. Czy było lepiej niż ostatnio? Porównywalnie, troszeczkę lepiej, fajnie, że płotki też powchodziły. Z siedem gatunków ryby dzisiaj było tak naprawdę, więc spoko, ale też nie czułem, żeby ta ryba była non-stop w łowisku, no bo co to jest mniej więcej piętnaście siedemnaście ryb na sześć godzin. Aczkolwiek i tak jestem zadowolony, bo sprawdziłem taktykę, można powiedzieć, z kulami. <laughs> Troszeczkę dzisiaj tego towaru, głównie gliny poszło do, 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 do wody. Może jakbym z tej pinki zrezygnował, bardziej bym prze-, przeselekcjonował tą większą rybę. I co można jeszcze tutaj dodać? No przede wszystkim to, że z rana było zdecydowanie lepiej po zanęceniu kulami. Była ryba za rybą, a później już po prostu notorycznie była cisza, później wpadły te płotki, a potem już tak naprawdę było słabo. No chyba tak naprawdę tyle, nie ma co więcej tutaj już ględzić. Zostaw łapkę, zostaw suba, będę bardzo wdzięczny. Do zobaczenia nad wodą. Następnym razem może po prostu zrobię tak, że sama glina z robakiem, a zanęty zero. Jestem strasznie zmęczony, padnięty. Obudziłem się dzisiaj o drugiej w nocy, nie mogłem zasnąć, więc trzy godziny snu tylko miałem. Ale walczymy dalej, nie poddajemy się. Pozdro, yo.